Ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani nic tajemnego, co by się nie stało wiadome. Dlatego wszystko, co powiedzieliście w mroku, w świetle będzie słyszane, a coście w izbie szeptali do ucha, głosić będą na dachach. Moja opowieść nie jest w żadnym razie bezstronna. Nie jestem historykiem starającym się przedstawić na chłodno obiektywną relację o wydarzeniach religijnych, kulturalnych i społecznych tego przełomowego roku. Moi przyjaciele zaangażowali się w trudną walkę i odnieśli przy tym rany. Nie myślę tłumaczyć się z tego, że staję po ich stronie. Na kartach tej książki przeczytacie o antypatiach, zazdrości, o wojnach o strefy wpływów, rozgrywkach o władzę. Czy to z ich powodu reforma jest tak rozpaczliwie potrzebna? Cóż, i tak, i nie. Biskup Gagnon otrzymał od Pawła VI zadanie zbadania zarzutu, że kuria została zinfiltrowana przez ludzi związanych z organizacjami zmierzającymi albo do zniszczenia Kościoła Rzymskiego, albo co najmniej jego całkowitego zneutralizowania jako siły przeciwstawiającej się sekularyzmowi i relatywizmowi. Do Ojca Świętego spłynęły bowiem raporty mówiące o tym, że bardzo wysoko postawieni wpływowi prałaci są w rzeczywistości masonami. Papież poprosił więc tego człowieka, którego mam zaszczyt zaliczać do najdroższych mi przyjaciół i największych moich mistrzów, by przeprowadził w tej sprawie dochodzenie. A on to zrobił. Wielkim kosztem osobistym. Jestem bezpośrednim świadkiem ceny, jaką za to zapłacił. Charles Theodore Muir. Wszystko zaczyna się od tego, że w połowie lat 70. dwóch wielce szanowanych kardynałów, Dino Staffa i Silvio Oddi, spotkało się prywatnie z Pawłem VI i przekazało mu dokumentację wskazującą, gdzie można znaleźć szatańską szczelinę w Kościele Bożym. Przerażony papież miał zlecić sprawdzenie doniesień najbardziej zaufanemu współpracownikowi, arcybiskupowi Giovanniemu Benellemu. Ten miał potwierdzić ustalenia kardynałów, co z kolei skłoniło papieża do zlecenia przeprowadzenia tajnego śledztwa w stosunku do całej rzymskiej kurii. Papież powierzył śledztwo biskupowi Gagnonowi. Dobiegło ono końca na początku 1978 roku.
Pielgrzymia łączy się
Paweł VI przyjmuje do wiadomości słowa biskupa, ale nie przyjmuje dokumentów.
Z trudnością. I na czym polega trudność?
Wie, że wkrótce umrze.
No właśnie najpierw związana z podróżą, czy pewnego rodzaju brak bezpieczeństwa co do tego, co będzie za chwilę. Za zakrętem, za lasem, za wioską, za miastem. Będąc w domu, na pewien sposób świat, życie jest poukładane. To leży tu, albo to leży tam. Albo też notoryczny bałagan. No ale to wtedy wiemy, że w tym bałaganie gdzieś tam to jest. I w katechizmie słyszeliśmy o tym, że w pielgrzymowaniu jest ten walor też spełnienia w człowieku chociażby co jakiś czas pewnej potrzeby, która naturalnie jest w duszę człowieka wpisana, podróżowanie. Z tym podróżowaniem wiąże się, że świat stanowi dla nas, czyli świat stworzeń, tą drugą księgą rozpoznawania prawdy o Bogu. A rozpoznawanie prawdy o Bogu zawsze niesie za sobą coraz większe poznawanie siebie samego i świata, innych ludzi, świata stworzeń. Z katechizmu wiemy, że człowiek stworzony jest po to, żeby Pana Boga poznał, kochał, służył Panu Bogu, żeby zasłużyć na życie wieczne. Czyli ten aspekt podróżowania, on jest ze względu na walor poznawczy. Że w człowieku jest dążność poznania Boga prawdziwego. To jest dążenie, pragnienie, które Pan Bóg w nasze serce wpisał i ono na różny sposób jest w serce każdego w jakiś sposób odczytane i realizowane, ale każdy człowiek je ma. Czy je zrealizuje na ten czy inny sposób, to jest inna rzecz. Rzecz jest znamienne dla człowieka, każdego człowieka pewne nachylenie, potrzeba udania się w podróż. I słyszeliśmy w katechizmie też księdza Spirago, że bogaci często to pragnienie realizowali, udając się do wód, czyli chcąc się leczyć, a biedni do sanktuarium dla uproszenia łask.
Czym jest łaska? No, łaska jest pomocą w uzyskaniu tego, co do życia niezbędne. Najczęściej zawsze się w życiu zmagamy z tym, że jak ktoś żyje, to obok jest ten, który umarł albo może umrzeć. Czyli jest chory, żeby odzyskał zdrowie. Jak jest zdrowy, to potrzebuje żyć, czyli trzeba pracy. Jak pracę, to zapłaty. Jak zapłaty, to więcej zapłaty, żeby mógł kupić to, to, to i jeszcze to. Czyli bogaci na pewien sposób muszą sobie kupić to, ponieważ mają pieniądze, co biedny nie byłby w stanie kupić, ale udając się tam, gdzie się udaje, na wszelaki sposób od Pana Boga otrzyma. Jeszcze nie widziałem, powie Księga, bodaj mądrości czy przysłów, to jest do sprawdzenia tam, sprawiedliwego, żeby dzieci o chleb żebrały. Sam będzie się borykał, że nie ma chleba, ale z tytułu swojego ubóstwa dzieci nauczą się pracy i dzięki tej pracy będą kiedyś obfitować w dobra, których by nie zdobyły nigdy, gdyby ojciec czy matka nie żyli w jakiejś formie ubogości. Czy udajemy się w podróż? Pielgrzymka, forma podróży, po łaskę. Jesteśmy w kolejnym dzisiaj sobota dniu pielgrzymowania. Odbyliśmy już jakąś duchową drogę, poważną. Wyszliśmy w niedzielę po południu. Dzisiaj sobota po południe. I przychodzi nam się mierzyć z sytuacją, że dwoje czcigodnych wiernych, dwie czcigodne niewiasty, no po ludzku to by tak się powiedziało, nie wytrzymały trudów pielgrzymki i postanowiły nie kontynuować dalej pielgrzymki. W związku z czym należy dokonać pewnego z mojej strony bilansu.
Jak ja na to patrzę, żeby czcigodni wierni mieli pojęcie, na jaki sposób ksiądz takie wydarzenia przyjmuje, co do też konkretnych osób, które szły i już nie idą. No i wcale nie jest tak, żebym powiedział, baba z wozu koniom lżej. Ale też nie tak, żebym powiedział, że to co my teraz biedni zrobimy? Co my teraz biedni zrobimy? No ani my biedni, co zrobimy? Będziemy iść tam, gdzie pielgrzym ma iść. Do Matki Najświętszej, miejsca objawień. Sprzed 146 lat, Matka Najświętsza obiecała nam, czekam, będę z wami. Mówcie różaniec. Ale my też to wezwanie słyszymy jako wezwanie. Przychodźcie do mnie. Idziemy. Kolejny, trzeci raz. Więc pierwsze w odniesieniu do osoby pani Dagmary, żeby na pewien sposób, nie mając możliwości, czasu, sposobności, no z myślenia, że ci, którzy w pielgrzymce idą, idą jako pielgrzymi, czyli że idą do końca.
Stój na chwilę. Stój na chwilę.
Jakby się zanosiło, że nie dają rady, to przyjdą do księdza, powiedzą: księże, niech się ksiądz modli, niech ksiądz do wiernych zawoła, żeby się modlili. Brakuje mi sił, ale bardzo chcę.